Cześć wszystkim. Dzisiaj chciałem Wam pokazać, co udało się kupić mi ostatnimi czasy tutaj od lokalnych sprzedawców. Ale zanim zaczniemy, miło mi powitać kolejnych subskrybentów, którymi są Bastos, Krystek, Frankfurterka i Kratos.pl. Pozdrowionka dla Was, no i dla wszystkich. I tak, troszkę fajnych rzeczy, zaraz Wam pokażę. Może zacznijmy od gierek. I tak, po pierwsze na PS Vita Fiflak, nic specjalnego, no ale jednak PS Vita. I trochę gierek w folii. Na Switcha mamy Balan Wonderland, Farmera 2017, Asterixa XXL na PS4 kolejny, Farmers vs Zombie, Tom Clancy Ghost Recon na VR-a. Kolejna gierka Red Faction. I ostatnia, chyba najfajniejsza, Pixeloza. I tak, wszystkie gierki są w folii, wszystkie gierki są nowe poza Vitą. Te gierki kupiłem od jednego pana w komisie. Zapłaciłem za nie po 25 zł za sztukę. Za fiflaka dałem dyszkę. Tak to mniej więcej wygląda, jeżeli chodzi o te. Jedyne co to Farmer nie jest w oryginalnej folii, jest jakieś przepakowanie. Muszę to otworzyć, zobaczyć, ale słychać, że płytka w środku jest. Resztę mają oryginalne folie z oryginalnymi oznakowaniami PlayStation. I tak, oprócz tego kilka fajnych gadżetów. Pierwszym z nich jest kierownica do PlayStation na Move'a. Można ją otworzyć, może być motocyklowa. Tutaj normalnie dodajemy gazu, manetka jak w motocyklu, łopatki I z tyłu tak to się prezentuje. Kupiłem ją bez muwa. Move jest wzięty tam ode mnie z regału, ale żeby pokazać, jak to powinno wyglądać, to go zamontowałem chwilowo. No i do sprawdzenia oczywiście. Więc fajna rzecz. Za nią dałem 40 zł. Bez muwa. Następną rzeczą klawiaturka do kontrolera dopada do PlayStation 3. Bardzo fajnie kontroler wygląda po zamontowaniu jej. Weźmy czarnego, żeby pasował kolorystycznie. I tak się prezentuje. Ciekawe. Ciekawe, ciekawe znalezisko. Może przełóżmy to tutaj. I teraz tak. Następną rzeczą zegarek. Wygląda jak miniatura, jeden do jednego, jakby zakryć pasek. A, może złapię trochę ostrość. Od Game Boya Classica. Kolejną rzeczą, którą udało się znaleźć, jest takie małe pudełeczko. Nie wiedziałem, czy po to sięgać, czy nie, ale okazuje się, że w środku skrywa przepiękną, rzadko widywaną, naprawdę dawno nie widziałem tych kamerek, kamerkę do PSP. Tak to wygląda. Jest to model PSP 300, czyli ten lepszy, pierwszy, fajniejszy, o większej rozdzielczości. Ja już mam wersję 450 tej kamerki, która jest zamontowana tutaj. Ta wersja 450 była do różnych gier typu Invizimals dodawana do zestawu. Ta jest dużo mniejsza, kompatybilna ze wszystkimi sprzętami, no i o lepszej rozdzielczości. Za kamerkę zapłaciłem 40 zł. Za zegarek 80, 30 zł bodajże za klawiaturkę. Nie, przepraszam, 35.
I tak, to odłóżmy. Następną rzeczą, którą znalazłem, zadyszkę. W sklepie normalnie spotkałem coś takiego jak zeszyt, który wygląda jak PS1. Mówię, kurczę, nie widziałem czegoś takiego. Wygląda bardzo ciekawie, sympatycznie. Zawsze coś tam można w nim ponotować. Zadyszkę, mówię, wezmę. Jako ciekawostka. I ostatnią rzeczą, powtórką u mnie w kolekcji, ale też cena czyni cuda, jak to mówią. Nie ma zewnętrznej obwoluty pudełka. Może weźmy to tutaj na bok. Trafiło się, jak to ja mówię, mini-mi. PS1, dwa kontrolery i instrukcja obsługi pod spodem. Za tą konsolkę zapłaciłem 150 zł. Ja mam już taką w zestawie, ale one chodzą coś po 300, 300 parę, więc mówię, niech będzie. Może się z kimś wymienię za coś, a może sprzedam, a może zostawię, niech sobie leży. No i ostatnią rzeczą i tak naprawdę prezentem od mojej żony na Mikołaja, którą chciałem wam pokazać, ale to już jest dla mnie coś naprawdę wyjątkowego. Sypie się. Niech się sypie, przełóżmy. Aj, bez przygotowania, bez niczego tak nagrywam i jest niestety taki rozpiździek. Ostatnią rzeczą jest gra na kartridżu do Nintendo NES. Gra z moich lat młodości. Jeszcze nie rozpakowana, no i waham się, czy rozpakować, czy nie. Tak, w środku mamy oryginalny kartridż NES. Numerowane pudełko, wyszło tego tylko 9000 egzemplarzy na cały świat. Numerowanych. Jeszcze dostępne na Allegro, ale już coraz ciężej i coraz drożej. Unikalna podstaweczka.
Jakaś kolorowa instrukcja obsługi. Tak to wygląda. Gierka na konsolę NES, czyli 85 rok, 1985. Ona ten sprzęcik to wychodziło. No i oczywiście w tamtych latach no, nie miałem takiego sprzętu, więc ratowałem się na czymś takim, czyli na naszym standardowym Pegasusie, konkretnie na takim modelu. Udawało mi się przechodzić tą gierkę. No ale dla mnie hicior sztos, że w ogóle ktoś w 2022 roku wypuścił grę na tak stary sprzęt. Gierka z bodajże z 93 roku z Double Dragon. Pierwsze Battletoadsy pokazały się bodajże w 91. Więc już tyle lat od premiery i nadal, nadal cieszy. Chyba trzeba będzie rozpakować i pograć. Dobra, to by było wszystko. Tak to mniej więcej się prezentuje. Trzymajcie się. Do następnego. Cześć.